I witam w kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem, jesteśmy przed grotą, którą zaraz wrócimy do obozu dalijskich elfów. Przeszedłem sobie tą drogę, skróciłem, już nie nagrywałem, nic tu się nie działo ciekawego. Więc przechodzimy przez grotę.
Serana's child, your debt is paid in full. It isn't too late to change your mind, Dalen.
Dareth Shiral, Keeper. I'm ready. Let's depart.
No dobrze, tak jak obiecałem już na moim kanale, nie będę czytał dialogów, skoro napisy są widoczne i dobrze słychać to, co oni mówią w oryginalnym języku angielskim. Będę milknął, najwyżej tam coś pokomentuję od czasu do czasu.
Elgar'nan.
No i wróciliśmy już do miasta, do Kirkwall.
Is this really where the elves live?
Yes, this is it.
Supposedly there are worse alienages. I don't see how, though, unless they're constantly on.
I didn't think it would be so... I've never seen so many people in one place before. It seems so lonely.
Przywyknij.
This is what city life is like.
You're right. I suppose. Thank you for everything. For all your help.
Dzięki, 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 dzięki.
Will you come visit me? Not now, of course. But maybe later. I could use a friend.
No dobrze, przyjdę cię odwiedzić.
Of course. But only because you used that you kicked my puppy voice.
Thank you. Oh, I'm thanking you too much, aren't I?
Dobra. Wywalamy naszą strażniczkę. Fenris zostaje. Możemy teraz Merrill włączyć do drużyny, ale nie chcę zbytnio. I tak się zastanawiam, czy Krasnolud, czy może Anders. Chyba wezmę Krasnoluda. Potrzebny nam jakiś dystansowiec. Co, widzieliście? Siedział mu na ramionach. <laughs> Okej.
Greeting.
Damy mu od razu poziom. Zręczność i spryt na +1, +1. I jeszcze do kondycji. Potwierdź. Tu mam wszystko już wykupione. Tak się zastanawiam. O, tutaj coś się uaktywniło. Rymowany tryplet. Bardzo fajne.
Weźmiemy sobie to.
My cousin said he might
I quick save. Jesteśmy w mieście.
Did he?
Tutaj od nas jakaś kobieta coś chce.
I am sorry for your loss, mistress. But I can offer your son mercy only if he turns...
I'm trying.
The Templars cannot tolerate apostate.
Can we help this woman? This could be Mother.
Czyli pomożemy?
I'm guessing that Templar wasn't here to offer your son.
I am Ariani. My boy, Feynriel. He's all I have. All my family. When I learned but his connection to the Fade, it gives him nightmares, dreams of demons speaking in his mind. I would rather lose him to the Circle than to himself.
A gdzie jest twój syn w tej chwili?
Did your son...
He learned I had contacted Sir. He thinks he can live free of the Circle. But I am afraid without proper training, he'll kill himself.
I co się w ogóle stało?
Tell me the whole...
I learned years ago that my son likely had magical talent when the nightmares began.
No dobra, talent magiczny syna. Potem koszmary z pustką.
But I truly think they are the only people who might save him.
Sprowadzę go z powrotem, jeśli go znajdę.
I promise you will see your son again.
Then you have given me the greatest... I don't know where Feynriel has gone, but there are two places Sir Thrask has been looking for him.
Są dwa miejsca, w których możesz poszukać ich. No dobrze, to zaraz się dowiemy, jakie to miejsca.
If you speak to him in the gallows, he'll be able to... And Feynriel's father, Vincento, recently returned from Antiva. He's a merchant in the Lowtown Bazaar.
Pogadamy z ojcem na bazarze.
Feynriel might have sought him out.
Tell me about this...
A ten templariusz?
I believe he's a good man. He doesn't hate mages, but there are other Templars who are much less sympathetic.
You and...
Opowiedz mi o swoim mężu.
Vincento had no desire for a wife. I have written, though, to keep him informed about his child.
No dobra, idę, bo i tak nie mam nic do roboty w tym mieście
I will not leave you fear.
Magic can be a fearful gift.
chyba.
Don't coddle this boy. If he is a mage.
Thank you. It has been a lonely time.
Dobra, dobra, spoko. Idziemy od razu, mamy w tej lokacji to zadanie do wypełnienia, więc od razu sobie się przejdziemy tam. Przez slumsy. Jak dobrze, że jest dzień, bo mi się nie chce zwalczyć z tymi bandytami beznadziejnymi. No i jest bazar. I jest ojciec tego gościa.
Greetings, Sarah. You look like a man. I bring only the best northern merchandise to the free marches.
Szukam tego gościa.
Actually, I'm more interested.
Son? I have never had that privilege.
Nie mam syna.
Please, Sirrah.
No pewnie, że mu nie wyrządziłem krzywdy.
Hard to tell in this city who means who harm, no?
Bethany?
Perhaps you can...
We are no Templars, Sirrah. You'll find no better friend to a young scared...
Maldición, you are a mage.
No pewnie, że jesteś magiem.
I suppose you'd be...
Of course.
Yes, evidently so.
The boy's in over his head. So I sent him to the only man I know who doesn't despise mages.
Okej, posłał syna do templariusza, który zwie się Samson.
A former Templar named Samson.
Gdzie on jest?
Does this Samson have a...
No. He stays out of sight during the day.
Nocą kręci się po mrokowisku.
At night,
Nocą kręci się po mrokowisku. Chwileczkę, skoro jesteśmy na bazarze, może coś sprzedamy? Czy damy radę coś w ogóle sprzedać tutaj? Chwilę, pierścienie trzeba dać temu naszemu krasnoludowi. Pas jest w porządku. I zmienimy mu amulet na trochę inny. I wychodzimy. Mamy tutaj dwa zadania w dzień. Mapa okupowanego Kirkwall, czyli kasę dostaniemy za mapę, którą znaleźliśmy. I w zakonie mamy obowiązek, ale zajmiemy się tym zadaniem, które właśnie dostaliśmy. Zadanie Syn Marnotrawny. Także grzejemy od razu do Dolnego Miasta w noc. W porządku, na razie pusto. No nie wiem, dziwi mnie ta łuna z tymi dymami. Wygląda, jakby coś się tam paliło. I jest Templariusz Samson.
Old Vincento said someone might come sniffing around. You're looking for the boy, right?
Ale ma przepitą twarz.
Feign something.
Co za ćpun.
I'll tell you now, there's not much I can do for you.
Just looking at you, I'd say you're a man who helps anyone for the right price.
Na pewno nie możesz mi pomóc?
What kind of price?
Twoje życie.
Help me, and you don't end up dead.
The Maker don't look kindly on... Right. The lad came to me, not a silver...
You were back?
I pointed him to a ship captain I know, Rayner.
Posłał go do znajomego kapitana Reinera.
Sometimes he'll take on runaway. Might have gone wrong, though. I heard rumors he took the both of them captive instead.
To sobie pobiegamy trochę.
Gdzie teraz jest?
Please tell me.
Rumor has it Rayna had the pair of them locked inside a Keys warehouse.
Jakiś magazyn na nadbrzeżu.
Somewhere. You want to go looking?
Gdzieś koło doków.
You might find the lad
Gdzieś koło doków, tak? Doki to niewątpliwie najlepsza dzielnica w nocy. Przyznajcie sami. Okej, doki nam się wczytują. Szybciej, szybciej, szybciej. Jesteśmy w dokach. Aha. Pójdziemy teraz do tego magazynu czy czegoś tam. Wschodnia część dzielnicy magazynów. Prywatny dok Arturis. Pewnie trochę powalczymy w środku. Ale mi to nie przeszkadza. No, w porządku. Klik. Żołnierz egzekutor. Ktoś jest przy drzwiach. Zanim się zdążysz odwrócić, zetnę ci głowę. Mocny jest.
Now that's just...
Okej, tego tutaj atakuj. Magiczka. Zaatakuje go ich w ten sposób. Kurde, w pułapkę się wrąbałem, ale lipa. O, idealnie się ustawili, popatrzcie. Ustawili się w jednej linii. To ja teraz zaatakuję ich lance łucznika, która przeleci przez dwóch. I dwóch padło.
Easy as pie.
Pułapkę sobie jeszcze rozbroiliśmy przy okazji.
Someone's left a surprise here for us.
Kurde. Trochę uważniej powinienem stąpać. Bo tutaj te pułapki są naprawdę porozstawiane i to ostro. Skrzynka. Tu więcej nie ma nic, puste. To zbiegamy na dół.
Dobrze.
You want me to do what? I don't think so.
Drzwi są zamknięte, więc będziemy musieli obejść to. Przepraszam, że tak macham kamerą.
Get a hold of her.
Please, help me. Anyone.
Get the hands! I heard they can't do no spells without hands.
Aha, aha.
You know nothing of magic.
Jej. Jaki monster. Aha, oczywiście w plugawca się zamienił. Uwielbiam włazić w pułapki, kiedy ich nie widzę. Kula ognia. Zmrażający dotyk. Kapitan Reiner tutaj walczy. Ją uleczymy. Bo jest mocno ranna. I niech wypije miksturkę many. Za dużo jej to nie dało. Prawie nic to jej nie dało. Ten łucznik mnie tutaj wkurza. Ale nie mogę go zaatakować. Coś mi się popsuło. Sorry.
I can finish this.
Dobrze, wykończyliśmy go. No come on, ludzie. Nie róbcie jaj. Nie wiem, coś mi się tutaj chrzani w tej grze z tymi klawiszami.
That never would have happened if they hadn't backed that poor girl into a corner.
Dobrze, teraz się poleczymy.
Think we can find out who she was?
Skończyły nam się niestety eliksiry leczące. Także pozbieramy rzeczy. Dostaliśmy list jakiś.
I jest kuferek. A w kuferku jest mapa do kryjówki. Rachunki kapitana Reinera. Sprzedano dwie beczki ryb, beczka runu, jeden ludzki mak mężczyzna, Danzig pod miasto, futra do jakiegoś tam zakładu. No, sprzedano jakiegoś tam niewolnika. Idziemy sobie stąd. Strasznie mnie zirytowały te pułapki. Musiałem wszystkie zestawy leczące wydać na wyleczenie się. I wychodzimy. No. I tak oto kończymy ten odcinek. Zapraszam do oglądania kolejnych. Zapraszam też do subskrypcji, by być na bieżąco, bo na pewno będzie jeszcze więcej odcinków. Nawet trochę częściej, powiedzmy jakieś 3 czy 4 dziennie, jeśli się uda. Jako że na razie mam trochę czasu. I to tyle, co chciałem wam powiedzieć. Do zobaczenia. Na razie.